Wygląda zupełnie inaczej. No a to jest przykład na to, że samolot może latać bez skrzydeł, proszę Państwa.
To znaczy kadłub daje, że tak powiem, siłę nośną w tym momencie.
No właśnie. Normalnie to całą siłę nośną wytwarzają skrzydła, ale w przypadku, kiedy samolot leci dostatecznie szybko i ustawiony kadłub jest pod odpowiednim kątem, to może wytworzyć siłę nośną taką, która zrównoważy masę samolotu.
Dostatecznie kątem, tak.
A trzeba powiedzieć, że taki oryginał, ta Extra 300, to normalnie tą akrobację wykonuje przy locie z prędkością rzędu 300 km na godzinę. W niektórych figurach to jest więcej przy rozpędzaniu, w niektórych oczywiście mniej, ale to jest taka mniej więcej średnia prędkość, jaką lata ten samolot. Mimo stosunkowo może, no proszę Państwa, to jest jednak, trzeba zobaczyć, okrążenie beczkami, jedna z trudniejszych figur.
Okrążenie beczkami, proszę zobaczyć, z jaką ma minimalną prędkością. Samolot prawie wisi w powietrzu, to znaczy model tego samolotu prawie wisi w powietrzu. A trzeba Państwu wiedzieć, że im większa jest prędkość przy takiej figurze, tym większe bezpieczeństwo. Tymczasem Marek tutaj prezentuje nam to, co jest prawie niemożliwe, no bo obiekt latający wisi w powietrzu.
No tak, oczywiście w wielu miejscach pomaga mu w tym silnik, a poza tym tu jest też maleńkie oszustwo. A polega ono na tym, proszę Państwa, że im mniejszy statek latający, tym mniej, proporcjonalnie mniej potrzeba dla niego dostarczyć energii. A druga sprawa, że on może latać o wiele, wiele wolniej.
O, proszę zobaczyć. Czy to jest przykład tego, że można zawisnąć w powietrzu? Prawie, że pionowo. Model wisi w tej chwili na silniku. Wisi dosłownie na silniku, niemalże jak śmigłowiec.
No i teraz, czy starczy mu ciągu, żeby przejść do lotu poziomego? No, krytyczny moment. No. Proszę Państwa, kiedyś tak próbowano robić samoloty pionowo startujące, myśliwce. To było w latach 50., była taka idea, ażeby w ten sposób startowały i lądowały samoloty myśliwskie właśnie z jakichś małych okrętów głównie.
I idzie pionowo, proszę. Marek dodał gazu, idzie pionowo. I wyszedł.
No proszę Państwa,